Cześć, witam wszystkich serdecznie na moim kanale. Dziś przyjechałem do rezerwatu Piskory. Bardzo piękne miejsce, piękne krajobrazy. Bardzo dawno tutaj nie byłem. Mam nadzieję, że jakiegoś ptaszyska uda się sfotografować. Ruszyłem już kawałek drogi, przeszedłem, ale mówię, ale bardzo się cieszę, że tu jestem. Przed chwilą padało, ale udało mi się, wiecie co, minąć ten deszcz. Jak przyjechałem tutaj, to akurat już przestało padać, także luz. Może mi się uda coś sfotografować, mam nadzieję. Pierwszy ptak już jest, a mianowicie skowronek. Już nie będę wam pisał nad zdjęciami, bo jeśli mówię, no to już nie będę pisał. Powiem wam, sorry, jest ich tu mnóstwo, tylko że one chowają się głęboko w trawie. Powiem wam, praktycznie może z 5, z 8 metrów uciekają, ale udało mi się tego jednego, jak widzieliście, wypatrzyć. No i sfotografować i sfilmować na szczęście. Nawet takie dosyć niezłe zdjęcia powinny wyjść. Ale wiecie co, widzę jeszcze chyba gąsiorki. O kurczę, mnóstwo ich jest. Zaraz spróbuję im zrobić zdjęcie.
Fajnie wyszły, to były raczej podloty, bo takie maleńkie były. Te gąsiorki, tam jeszcze widać było taki puch wystawy, tak mi się wydaje bynajmniej. Na pewno jeśli już coś, to tam były troszeczkę, chyba samice były na pewno. I nie wiem, to chyba były część podlotów. Tak wyglądał troszeczkę jeden jak gąsiorek, taki samiec, tylko że tak nie do końca, bo miał to swoje zorro, że tak powiem, na oczach, ale wydaje mi się, że to były malutkie. One się tak za bardzo nie bały, można było podejść do nich. Jak stanąłem już w miejscu, też to tak na przyszłość Wam powiem, jeżeli fotografujecie ptaki, ewentualnie interesujecie się, <clears throat> obserwujecie, powiedzmy, interesujecie się, chcecie zobaczyć, to polecam Wam, jeżeli zobaczycie jakiegoś ptaka, stańcie nieruchomo, po prostu nie ruszajcie się, poczekajcie cierpliwie. Jest duża szansa, że przyleci, że może, że nie przyleci, ale po prostu nie będzie się bał, będziecie go mogli spokojnie obserwować. Powiem Wam, po tym deszczu troszeczkę chyba wywiało wszystkich jakichś potencjalnych spacerowiczów, bo jest pełna cisza. Jeszcze jedynie przejechał tutaj na LZA rejestracja, czyli gdzieś tam pod Zamościem, jakiś facet starszy z kobitko, przejechali Dacio i później wrócili i na razie wydaje mi się, że jestem tu, no, bynajmniej czysto teoretycznie sam. Udało mi się zrobić jeszcze jednego ptaka. Jest to pokląskwa, bynajmniej tak mi mówił obiektyw Google, ale poznałem ją też po takim, wydaje mi się, że to 90%, tylko też chyba młode, bo to albo samica, nie wiem jak wygląda samica, jeszcze nie jestem pewien. W każdym bądź razie też mają taką kreseczkę obok oczu, czy na oczach bardziej nawet. <clears throat> I powiem Wam, po tym się skapnąłem, ale jeszcze obiektyw Google mi powiedział, że na pewno to jest pokląskwa, także już Wam nie będę pisał. No i co, idę dalej, zobaczymy, może coś się jeszcze uda. Jeszcze mam jakieś 40-45 minut. Mogłem tutaj podjechać samochodem bliżej, ale powiem Wam, dobrze, że przeszedłem się, to przynajmniej te trzy gatunki udało mi się zrobić, co mnie bardzo cieszy. Idę. Żurawie to jednak piękne ptaki, naprawdę dostojne, bardzo duże. Ale powiem Wam, że bardzo ciężko jest ich podejść. Są bardzo czujne, zresztą tak jak czajki. Nie wiem, czy pamiętacie moje poprzednie filmy, w których były czajki. One też taki, powiedzmy, swój dystans ucieczki mają około czajki, sądzę, że 200 metrów, 250. A żeby zrobić dobre zdjęcie <clears throat> czajki, takie bez mocnego kropowania, to trzeba jednak czajki, ogólnie ptaka, znaczy zależy jakiej wielkości, powiedzmy wielkości czajki, no to 25-30 metrów, także no większość zdjęć, które zrobiłem, jest mocno skropowanych. Mam nadzieję, że w miarę dobre wyszło. Mówię o poprzednich odcinkach, w których były czajki oczywiście.
No tutaj z kolei z tego co widziałem, to z gatunków takich to głównie są gąsiorki. Jest gigantyczny wysyp gąsiorków. Musiałem mocno się, że tak powiem, namnożyć. Co chwilę widzę gąsiorki. Już później ich nawet nie robiłem. Chciałem podejść jednego. Wiecie co był? Po drugiej stronie tej takiej w cudzysłowie rzeczki. Tu jest taka niby rzeczka raczej. Jakiś bardziej może, no mniejsza o to. W każdym razie po drugiej stronie był. Myślałem, że może podejdzie, że będę mógł podejść do niego, ale niestety odleciał, więc nawet go nie robiłem. No i jeszcze widziałem dzięcioła czarnego. To jest jako ciekawostkę, bo już dawno go nie widziałem. Co nie mówiąc już o fotografowaniu. Kurczę, nie pamiętam, kiedy go sfotografowałem w ogóle dzięcioła czarnego ostatnio. Nie wiem, czy rok albo chyba w tamtym roku go sfotografowałem. Także przydałoby się coś zrobić, jakieś fajne zdjęcie, mam nadzieję. Także no, wracam powoli. Jakby coś jeszcze się trafiło, to będę wam robił zdjęcia. I mam nadzieję, że coś sfilmuję, ale to już nie wiem, bo mówię, bo soty... Aha, chciałem powiedzieć, jakie gatunki są, nie dokończyłem tematu. Są głównie gąsiorki, pokląskiew jest mnóstwo. Nie wiem, czy liczba mnoga pokląskwy to jest pokląskiew, ale pokląskwy. W każdym bądź razie jest pokląskiew dużo. Na pewno nie pokląskwów. Gąsiorków. No i skowronków. Skowronki też co chwila słychać i widać.